Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, to kolejny odcinek z mojej serii Hypixel Blitz Survival Games. W dzisiejszym odcinku gramy na mapie Docks i zdaje mi się, że jest to ostatnia mapa, na której jeszcze nie grałem. E, wybierzmy sobie ostatnią klasę postaci, jaką jeszcze nie grałem. E, oczywiście chodzi mi o klasy dostępne dla wszystkich. E, jest to klasa postaci Baker. Mm, no i Baker to jest oczywiście po angielsku piekarz. I zapewne dostaniemy po prostu trochę jedzenia, ale być może dostaniemy też em, coś, coś, coś poza jedzeniem i to było naprawdę miłe. Em, nie zdziwiłbym się wcale, ponieważ tak jak mieliśmy na przykład em, to, to takie coś Meatmaster, e, dostaliśmy wtedy także topór Meatmastera. E, być może tym razem dostaniemy, nie wiem, nie wiem, mm, motykę piekarza albo cokolwiek w tym stylu. Em, Zobaczymy, jak będzie. Tak czy inaczej, to jest ostatni taki odcinek, w którym tak naprawdę będę poznawał świat. Um, i w kilku następnych po prostu sobie na luźne, na luzie totalnie pogram. A w tej chwili e, czas dostać się do skrzyń, zdobyć fajne rzeczy, uciekać, gdzie pieprz rośnie. Może uda mi się przy okazji kogoś uszkodzić troszkę. O, ten gość już na przykład założył buty, wiecie co, to może być niezłe rozwiązanie. O, udało mi się nawet nie oberwać w momencie, kiedy zakładałem hełm na głowę. On chyba nie wie, że za nim idę, wiecie? Fajna sprawa. Chociaż być może właśnie się skapnął, dlatego zaczął uciekać. Tak czy inaczej mam zamiar go gonić. O, udało mi się go troszkę uszkodzić. I bardzo możliwe, że po prostu zginę bardzo przedwcześnie. Jak tak dalej pójdzie. No a z drugiej strony czemu miałbym zginąć, skoro mam lepszy miecz? Ojej, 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 dobra, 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 rozumiem, rozumiem, stary. Uciekam, okej. Czemu on mnie dogonił? No jak to działa? No koleś, zostaw mnie w spokoju, proszę cię. Już nic, nic ci nie będę robił. Kurde no. Co za porażka. Matko boska, ale jestem zły w tej chwili. To było okropne. To było okropne. No dobrze, a więc w następnym odcinku postaram się ponownie zagrać na mapie Docks i ponownie zagrać piekarzem, ponieważ czuję się bardzo, bardzo nienasycony po tej rozgrywce. <sighs> No dobrze, tak czy inaczej to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za te parę minut spędzonych wspólnie ze mną. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie i pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. No i oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!